Every inch of the sea. They collected what was valuable to the Fomori and destroyed what was not. And so they might continue.
Song of the Deep to dzieło studia Insomniac Games, twórców takich marek jak Spyro czy Ratchet & Clank. Co prawda gra nie dorównuje swojemu starszemu rodzeństwu, ale przecież nawet nie miała ku temu aspiracji. Fabuła przypomina mi trochę film familijny o tytule Wyspa Nim. Dziewczynka wyrusza w poszukiwaniu swojego ojca, który nie wrócił z ostatniej morskiej wyprawy. Wcześniej o głębinach oceanu słyszała tylko z jego opowieści. Teraz sama się weń zagłębia. Historia jest bajkowa, zarówno pod względem fabuły, jak i sposobu jej prowadzenia, który przypomina bajkę na dobranoc. Wrażenie to potęguje spokojna oprawa audio i narratorka, zdradzająca nam kolejne sekrety oceanu. Na pierwszy rzut oka powiedziałbym, iż jest to produkcja skierowana do najmłodszych. Poniekąd jest, ale i dorośli śmiało mogą chwycić za pada. Mechanika gry jest prosta, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Grę można porównać z indykami sprzed kilkunastu lat, w zasadzie wtedy nazywano to grami freeware. Mamy tutaj trzy filary gameplayu. Eksploracja podwodnego świata, gdzie znajdujemy monety i skarby, które wymieniamy na ulepszenie łodzi, walka z zagrożeniem za pomocą haka bądź jednego z trzech rodzajów rakiet oraz rozwiązywanie łamigłówek, takich jak obracanie luster, by wiązka światła trafiła w odpowiednie miejsce, czy omijanie pułapek i prądów morskich. Urzekła mnie również oprawa audiowizualna, która tak jak opowieść jest bajeczna, a raczej bajkowa. Podwodny świat wygląda i brzmi bardzo ładnie. Głębiny podzielone są na kilka rejonów. W jednym mamy kolorową rafę i śpiew delfinów, w drugim mrok i zdradliwą ciszę, która wywołuje poczucie zagrożenia. Wszystko jest świetnie spasowane. Niestety jednak ta bajka nie jest idealna. Po godzinie czy dwóch w głębinach oceanu zaczynamy dostrzegać minusy produkcji. Otwarty świat nie jest taki otwarty, poziom trudności walki i łamigłówek jest nie najlepiej zbalansowany. Dodatkowo te dwa aspekty są wtórne, co z czasem może znużyć mniej cierpliwych graczy. Średni poziom dynamiki zabawy również nie każdemu przypadnie do gustu. Jednak tak jak wspomniałem, tytuł jest swoistą grą na dobranoc, więc nie może być szybszy. Podsumowując, Song of the Deep jest produkcją, w którą można zagrać. Nie ma tutaj rewolucji. Nie jest to must have każdego gracza i nie każdemu graczowi ta prostota się spodoba. Jednak przy jej niskiej cenie i letniej posusze na rynku, no cóż, czemu by nie? Tytuł dostaje ode mnie solidne 6,5 na 10.